Siemano, tutaj z tej strony Piotrek i Paweł.
Siema, siema.
No to dzisiaj mamy sobotę, który to dzisiaj jest? 3 października, jak dobrze kojarzę. I co, dzisiaj robimy sobie, pogoda, cały tydzień padało. Od rana do wieczora, wszędzie było to straszne. Nalało, nie skłamiąc, 120 litrów, jak nie więcej, na metr kwadratowy. Także my przy wolnej sobotę dzisiaj działamy co? Poszerzamy opryskiwacz, ponieważ wcześniej jak jeździł opryskiwacz przy Fergusonie, to był rozstawiony na 155 cm, a przy Samie no to jest troszkę jednak za wąsko. Jakoś wcześniej nie było czasu. Co prawda za wąsko. No mieścił się w śladach, tylko że od wewnętrznej strony, więc jeżeli gdzieś był przechył, to potrafił się po prostu przesuwać pod drugą stronę czy coś takiego. Także teraz poszerzamy go na 180 cm. Będzie miał teraz szerokość opryskiwacz. No już tutaj jedna strona mamy zrobioną, przestawioną, tak. A tutaj drugą, za drugą będziemy się dopiero brali. Także widać różnicę, że jest troszkę szerzej. No i jak? Teraz koła ustawiamy tak, żeby było po prostu bok opony opryskiwacza szedł równo z bokiem opony ciągnika, po to, żeby na jakichś tam przechyłach czy coś takiego po prostu ten opryskiwacz się po prostu nie zsuwał ani na jedną, ani na drugą stronę. No i co? To tutaj w tym opryskiwaczu akurat jest tak, że oś jest regulowana szerokość. Trzeba odkręcić 6 śrub, znaczy odkręcić, poluzować, koło do góry, postukać młoteczkiem i wtedy się rozszerza. A jest to zbudowane tak, że tutaj jest taki cybant, tutaj na osi i tutaj jest drugi cybant, 4 śruby i po prostu je trzeba poluzować. No i co? Powolutku stukać, mierzyć, sprawdzać, jak to się przesuwa. No tutaj już jest zrobione. Z tej strony jeszcze do zrobienia, widać różnicę. Widać, gdzie tutaj jest ogranicznik osi, a gdzie tutaj, więc różnica jest znaczna. No tu z jednej strony już zaczęliśmy, zrobiliśmy, żeby było porównanie, jak to wygląda przed, jak to wyglądało przed i po prostu jak wygląda już po. No to co, bierzemy się za robotę dalej i przestawiamy tutaj to drugie koło, żeby było tak jak należy. I co jeszcze? No tutaj kiedyś była jeszcze możliwość przestawiania opon na gwiaździe, na feldze, znaczy opon, kół na feldze, no ale niestety ktoś kiedyś, nie wiem, odkręcało się, czy cokolwiek się z tym zrobiło, no niestety jest Co druga zaspawana, więc na tą chwilę, no tutaj już nie przeregulujemy. Jedyną opcją jest po prostu odwrócenie całej felgi, no ale to raczej to już nam nie będzie potrzebne, bo już wtedy by było naprawdę mega szeroko. Wtedy to pewnie by było ze 210 szerokości, jak nie może 220, jakby oba koła były rozstawione na maksa tutaj na osi i do tego jeszcze odwrócone. No to tak, tutaj już mamy śrubki poluźnione. Z jednej strony wystarczy, żeby już przesuwać, i tutaj też mamy już na cybancie poluzowaną tą śrubę. I co? No teraz trzeba tutaj, bierze się drewienko, opieramy tutaj o oś, no i trzeba młotkiem stukać. Powoli to będzie się przesuwało milimetr po milimetrze. Z tamtej strony nawet całkiem, całkiem poszło. Zobaczymy, jak będzie z tej strony szło. Tam Paweł leży. Ja sobie tutaj siedzę i co? Działamy dalej. Dam znać, jak już będzie przestawione. No to tak, pół godzinki później, a może nie pół godzinki, 15-20 minut. I co? I druga strona też już załatwiona. Teraz już widać opryskiwacz z tyłu. Fajnie, szeroko stoi. I co? No pomierzyliśmy teraz już obie strony tak jak są ustawione. Teraz to jest po zewnętrznej stronie opony jest jakieś 200 cm, 199-200 cm, a po wewnętrznej, znaczy w sensie po wewnętrznej, od środka opony to jest jakieś 180 cm, więc powinno być ok w ciągniku. Tak też mierząc, no to po zewnętrznej części opony no to jest 210 cm, więc powinno iść ok. Koła będą w opryskiwaczu troszkę szerzej niż środek opony w ciągniku, więc powinno być ok. Nie powinien na żadnych przechyłach się po prostu w śladach ciągnika przechylać, bujać czy coś takiego, tylko powinien iść cały czas tym swoim śladem. No i co? Teraz tylko czekać, aż troszkę podeschnie. I co? Jechać pryskać, no bo tutaj teraz cały tydzień było deszczu. Rzepaku trzeba jeszcze opryskać jednoliścienne chwasty, czyli tak zwane samosiewy. Już powoli też by się przydało skracać rzepak i grzybówkę robić. No ale na razie dzisiaj od tygodnia jest pierwszy dzień taki, gdzie jest słoneczko, gdzie nie pada, bo tak ostatnimi dniami to naprawdę pogoda była tragiczna, obrzydliwa i w ogóle dołująca, bo non stop tylko deszcz, deszcz, deszcz.
Całe szczęście my już pszenicę posialiśmy. Znaczy posialiśmy. Zostało nam 3 hektary, które są na tak zwane zazielenienie. To dopiero po 15 października będzie można zasiać. A tak no mamy posiane. Dzisiaj byliśmy w polu oglądać, wszystko ładnie poschodziło. Wiadomo, tam gdzie są rędziny, to troszkę gorzej, troszkę więcej czasu potrzeba, ale to wszystko zejdzie. A tak poza tym to te pszenice, które były siane, pierwsze były siane 2 tygodnie temu w sobotę, no to już bardzo ładnie. I później był siany poniedziałek, wtorek i czwartek. To te czwartkowe już ładnie też szpilkują, ładnie zaczyna je być widać rządki w polu, więc wszystko w porządku, będzie dobrze. Teraz tylko co, trzeba będzie zrobić odchwaszczanie na jesieni, jak zawsze zresztą, bo przynajmniej jak na jesieni, jak zrobimy odchwaszczanie, to jak coś się nie uda, jak nie wiem, warunki nie dopiszą czy cokolwiek, to jest na wiosnę możliwość poprawy. No, a jak już tylko na wiosnę się robi, no to niestety, ale raz zrobisz, nie uda się, no to już niestety po ptakach, już nic się z tym zrobić nie da. O, jeszcze kolejną rzecz wam pokażę. Założyliśmy do sama, do przodu nowe opony indyjskiej firmy Galaxy. Nie wiem, zobaczymy, jak się będą sprawowały. Rozmiar jest 14,9 na R24. Wcześniej były 16,9 na R24, ale było widać, że te opony są po prostu za duże z przodu i podług tylnich i po prostu w czasie jazdy było czuć, że to nie jest tak, jak być powinno. Na przednim napędzie było czuć, że robią się jakieś tam naprężenia, ciągnik nie było po prostu, było czuć, że po prostu ciągnik nie ma takiej mocy, jak powinien mieć. Po prostu no blokowało go trochę, były opory, także w końcu wymieniliśmy te opony. Takie Galaxy R Pro 45, cena 700 zł za sztukę. No, powiem wam, najtańsze to najtańsze, ale tutaj ciągnik ten na przodzie nie ma ani dużego obciążenia, ani on też nie będzie turu miał żadnego tura, ani tutaj co tam przedniego tuza też nie będzie miał, także głównie on tak jak o widać z opryskiwaczem śmiga u nas i jakieś tam lżejsze prace czasami. No w tamtym roku siał trochę, całkiem, całkiem wychodziło, no ale Deutschem jednak Deutz 120 koni to troszkę to lepiej idzie. No, także na tą chwilę tyle. Tak te nowe opony się prezentują. Taki bieżnik. Zobaczymy, co są warte, czy po roku szlak trafi, czy pochodzą dłużej. Dobra, to spokojnego weekendu. Na razie i cześć.